Witam serdecznie wszystkich zbieraczy po długiej przerwie. Tyle razy chodziłem i nic, ale zobaczymy. Przyszłem tu na moje znajome miejsce i byczki tutaj chodzą. Nawet widzę, że dosyć mocno. Jeszcze w tym roku nic nie podniosłem, ale myślę, że to się lada dzień zmieni. Przejdę tutaj kawałek. Zobaczymy tutaj na tą ścieżkę. Może tutaj jak wyszło na tą polanę. No, jest tu taka ścieżka. No i tu nawet świeże odchody. Te dzisiejsze. No i patrzcie, co tu leży. Taki mega okaz. Ale świeżutki porostek od kozła. Ale myślę, że niebawem trafię na coś większego. Ale idziemy jeszcze kawałek. Zobaczymy, bo tu widzę, że tam jest zjedzone, czyli coś się tu kręci. Tu też odchody. Bardzo mocno tu wydeptane. No nic, jak coś znajdę, to wam pokażę, ale jeszcze tu zobaczymy. No, taka obiecująca ścieżka. Jak coś, to wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.